Oraz pana posła Adamczyka i z moim udziałem, ponieważ do euro zostało już 30 dni. 30 dni to 4 niedziele, 4 tygodnie. Tego czasu zostało już bardzo niewiele. Jesteśmy także w symbolicznym miejscu, to tu miała właśnie wjeżdżać do Warszawy mieli kibice z całej Europy. Ci, którzy pod Paryżem, czy w Madrycie, czy spod Berlina wjadą pod swoim domem na autostradę, mieli tą autostradą przez Polskę przejechać i dotrzeć na nasz stadion na mecz reprezentacji. Dlaczego tak się nie stało i o tym, co się dalej będzie działo i czego my chcemy jako opozycja, pan premier Jarosław Kaczyński.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, kiedy w 2007 roku wywalczyliśmy organizację Euro, to mój świętej pamięci brat, ja i wielu innych ludzi, którzy byli w to zaangażowani, sądzili, że zdołamy przy okazji tej imprezy doprowadzić Polskę do takiego stanu, iż będzie można powiedzieć, że bardzo zbliżyliśmy się do Europy, że Polska przestaje być prowincją, że ci, którzy przyjadą na Euro, a sądziliśmy, że będzie ich bardzo wielu, zobaczą po prostu europejski kraj z autostradami, z drogami szybkiego ruchu, z nowoczesnymi liniami kolejowymi. Kraj, w którym jest tak jak na Zachodzie. Chcieliśmy deprowincjonalizować Polskę. To było zawarte w naszym programie i byliśmy zupełnie pewni, że to się uda, bo to się mogło udać. Ale przyszedł rząd Donalda Tuska, przyszedł minister Drzewiecki, przyszli jego koledzy, przyszedł pan Kepler, który można powiedzieć jest symbolem zaradności. I wszystko się zawaliło. Rząd nie zdał egzaminu. Rząd nie zdał egzaminu, nie ma autostrad, nie ma linii kolejowych. Będzie jeszcze o tym mowa. Nie ma właściwie niczego, jeśli chodzi o te urządzenia, które miały służyć na euro, ale przede wszystkim później miały służyć Polakom. Ale na szczęście nie zawiedli polscy samorządowcy i nie zawiedli polscy przedsiębiorcy. To, co im przypadło, hotele, ośrodki sportowe, stadiony, to zostało zrobione. Chciałem przy tej okazji im bardzo podziękować, bo to ważne, że w Polsce są tacy ludzie, którzy potrafią wywiązywać się ze swoich obowiązków. Że polskie społeczeństwo, Polacy potrafią wywiązywać się ze swoich obowiązków.
I chciałem zaapelować, nie dajmy Tuskowi zepsuć euro. My chcemy, żeby mimo wszystko to wielkie przedsięwzięcie, trzecia co do wielkości impreza spośród wszystkich, jakie mamy na świecie, udała się, by Polacy mogli być w lipcu usatysfakcjonowani. Chciałbym zaapelować o wspólny wysiłek w tym kierunku, o to, by to wszystko, co w Polsce jest zdrowe i silne, a mamy tego bardzo wiele, w tych tygodniach działało wspólnie, działało ku sukcesowi. Rząd dużo zepsuł, tego nie możemy naprawić, ale mimo wszystko możemy zrobić bardzo dużo. Dziękuję.
Szanowni Państwo, to jest turniej nas wszystkich i kłamstwem jest to, co mówi propaganda Platformy Obywatelskiej, że są w Polsce ludzie, czy też partie polityczne, wskazując nas, którym zależy, by euro się nie udało. My, mimo Tuska i mimo jego urzędników, mimo jego działań, chcemy, by euro się w Polsce udało, bo to jest turniej wszystkich Polaków i będziemy oceniani jako kraj. Ja mogę wypowiedzieć się jako wiceszef Komisji Sportu, że mamy bardzo wiele zastrzeżeń do tego, co jeszcze można przypilnować, czyli kwestie bezpieczeństwa. Do Polski przyjadą kibice z różnych krajów, przyjadą także chuligani sportowi. W Polsce nie działa, niestety do tej pory nie działa i nie będzie działał system 112 tak jak należy. Mamy wielki problem z monitoringiem ludzi z zakazem stadionowym. W Polsce według NIK-u także on nie jest gotowy, a co do kibiców, którzy przyjadą z innych krajów, polskie służby nie mają wiedzy na temat ludzi z zakazami stadionowymi. Mamy także kłopoty z zabezpieczeniami i bezpieczeństwem na lotniskach i na Stadionie Narodowym. To wynika z kontroli NIK-u. Dlatego wspólnie z panem posłem Adamczykiem i innymi kolegami będziemy wnioskować o wspólne posiedzenie Komisji MSWiA, Komisji Sportu i Komisji Infrastruktury w kwestiach bezpieczeństwa, komunikacji, infrastruktury i przygotowania na euro. Panie pośle.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, tą drogą dzisiaj, a zgodnie z planami z 2007, 2008 roku winien odbywać się normalny ruch samochodowy. Kiedy spojrzeć do wydawnictwa Generalnej Dyrekcji z udziałem Cezarego Grabarczyka, wydawnictwa z przełomu 2007-2008, wydawało się, że wówczas rząd miał wszystko. Miał środki finansowe, miał dokumentację, miał przede wszystkim konkretne i gotowe plany dla budowy dróg ekspresowych, autostrad, które między innymi połączą miasta organizatorów Euro 2012, czyli Gdańsk, Wrocław, Warszawę, Poznań. I co dzisiaj z tego zostało? I dzisiaj mamy stan oto taki jak za nami. To nie jest obrazek towarzyszący tylko przedmieściom Warszawy. Przypomnę, mieliśmy jechać drogą ekspresową S8 z Wrocławia do Warszawy. Nie pojedziemy. Dlaczego? Bo jej nie ma. Mieliśmy jechać drogą S5 z Wrocławia do Poznania. Nie pojedziemy. Dlaczego? Dlatego, bo jej nie ma. W końcu mieliśmy jechać autostradą A4 do granic z Ukrainą. Do granicy z Ukrainą. Nie pojedziemy. Dlaczego? Dlatego, bo tej autostrady nie ma. Mieliśmy jechać drogą ekspresową S17 między Warszawą a Lublinem i dalej w kierunku granicy z Ukrainą. Nie pojedziemy. Dlaczego? Bo tej drogi nie ma. Nie ma na dzisiaj żadnej z dróg ekspresowych, które łączyłyby miasta, polskie miasta, w których będą odbywały się mistrzostwa, w których będą odbywały się mecze Mistrzostw Europy w piłce nożnej. I oto jaki stan rzeczy na dzisiaj? Dzisiaj musimy bronić się przed kompromitacją. Dzisiaj oczekujemy jasnej, wyraźnej odpowiedzi rządu, którędy pojadą kibice, jakimi drogami, którędy będą się przemieszczali także obywatele Rzeczypospolitej, którzy muszą dojeżdżać do pracy, którzy muszą wykonywać swoje obowiązki wynikające chociażby z profilu działalności firm, których na co dzień funkcjonują. Generalnie jak będzie wyglądała komunikacja na terenie naszego państwa? Szanowni Państwo, tak jak już powiedziałem, tak jak mówiliśmy już wcześniej, rząd dysponował środkami finansowymi, a nie mieliśmy wiedzy o kryzysie, kiedy rok po roku nie wykorzystywano wielu miliardów złotych na inwestycje. W latach 2008, 9, 10 na inwestycje drogowe nie wykorzystano ponad 30 miliardów złotych. I tutaj nasuwa się taka refleksja. Otóż legenda o królu Midasie mówi o człowieku, który zamieniał wszystko w złoto. Można by powiedzieć, że Donald Tusk buduje swoją legendę, bo otóż miał pokaźną kwotę środków finansowych w dyspozycji. Rząd miał pokaźną kwotę środków europejskich, ale niestety zamienił ją w dużej części w błoto, a to błoto widać chociażby na budowie autostrad, dróg ekspresowych. Jeszcze raz powtarzam, tak jak powiedział pan poseł Adam Hofman, będziemy domagali się na wspólnym posiedzeniu komisji sejmowych informacji rządu, którędy, jakimi drogami, jakim sposobem nie tylko kibice, ale obywatele Rzeczypospolitej będą poruszali się w czasie Euro 2012.
Przelatuje właśnie nad nami samolot. Dziś rzecznik rządu Paweł Graś powiedział, że są lotniska, więc można latać. Donald Tusk pewnie na mecze poleci, ale no kibice, którzy przyjadą, raczej nie będą poruszać się.